Ligi Morskiej i jako przedstawiciel całej Ligi Morskiej przyniosłem puchar gratulacyjny dla naszego kochanego Aleksandra Doby, wspaniałego człowieka. Na pucharze napisano Puchar Ligi Morskiej Rzecznej dla Aleksandra Doby, który na kajaku dwukrotnie przepłynął Atlantyk. Gratulujemy, Liga Morska i Rzeczna.
No właśnie, yy, no, wyprawa i, i wyczyn godny chyba podziwu.
Wspaniały człowiek. No nie tylko, przed chwilą opowiedziałem, że mimo że czterdzieści pięć lat na morzu pływałem, to jakbym wsiadł w jego kajak, to bym umarł ze strachu. Także, <laughs> żartując oczywiście, ale takie są nasze odczucia, że my marynarze po prostu nawet nie zdajemy sobie że, sprawy, że coś takiego można zrobić. To jest wyczyn niesamowity, taki, który nawet każdy człowiek jak pomyśli, to trzeba mieć tyle odwagi i tyle siły i tyle samozaparcia, że no, tylko jeden taki w świecie jest. Aleksander Doba. Niech wam żyje.